Homilia. Na ambonie mówi tłusty pasterz i cień pada na kościelny mur, a lud Boży zasłuchany, zapłakany, płoną świece, blaski ikon, milczy chór. Płyną słowa, nad głowami się unoszą, jaki dziwny ma ten kapłan głosu organ. Ani żeński, ani męski, ni anielski. Także woda z ust płynąca to nie Jordan. Bo dla księdza, proszę księdza, to jest wszystko takie proste. Pan Bóg stworzył muchę, żeby ptaszek miał co jeść. Pan Bóg daje dzieci i na dzieci, i na kościół. Prosta ręka, prosta ryba, prosta sieć. Może tak należy mówić ludziom cichym, ufającym, obiecywać deszcze łaski, światło, cud. Lecz są także tacy, którzy wątpią, niepokorni, bądźmy szczerzy. To jest także Boży lud. Proszę księdza, ja naprawdę go szukałem i błądziłem w noc burzliwą pośród skał, piłem piasek, jadłem kamień i samotność, tylko krzyż płonący w górze trwał. I czytałem ojców wschodu i zachodu, opis raju przesłodzony, zapis trwogi. I sądziłem, że z kart książek znak powstanie, ale milczał niepojęty logos. Pewnie ksiądz mnie nie pochowa w świętej ziemi. Ziemia jest szeroka. Zasnę sam i odejdę w dal z Żydami, odmieńcami. Bezszelestnie zwinę życia cały kram. Na ambonie mówi w kółko pasterz, mówi do mnie, bracie, mówi do mnie, ty. Ale ja naprawdę chcę się tylko zastrzec, że go nie znam i że smutno mi.